Jestem dzisiaj nad fajną górską rzeczką. Pierwszy raz tu przyjechałem, słyszałem wiele dobrego o tej rzeczce, więc w końcu się wybrałem i będę próbował. Są ponoć ładne pstrągi, lipienie, a nawet słyszałem o pstrągach źródlanych. Zobaczymy, co to dzisiaj się uda złowić. No, jest pierwsza rybka z nowej rzeki. I co my tu mamy? Pstrążka. No dobrze. Zaczęło się nie najgorzej. Jest pstrągalek. Czekaj. O, tam coś. Tam w tym zakolu może coś się będzie kryło. Jest. Ha, ja skaczę. A, ten już troszkę większy niż ten przed chwilą. Już taki pod trzydzieści. No ładny. No to fajnie przyjechałem, znaczy ryby są. Bardzo mnie to cieszy, że pierwszy raz jestem na jakimś miejscu i ryby są. Czekaj. I co chwilę praktycznie zwijam z nurtem i, i czuć jakieś uderzenia. Fajnie, zapowiada się bardzo przyjemnie. Jak jest ryba, to będzie połowione. Na razie tylko dwa siadły. I jeden fajny się teraz spiął, jeszcze kilka brań, zapowiada się nieźle. A, jest. O, o, nawet przyjemny. O, pewnie największy dzisiaj. Póki co. A ty no już taki całkiem, całkiem. Kolejny wariat. Taki dwudziestaczek. Czekaj.
O, było puknięcie kolejne. No, olbrzym. Największy dzisiaj. <laughs> Dobrze, ale dobrze, że są małe. Urosną kiedyś. Taki koleżka ze spokojnej wody. To jest taki fragment spokojniejszej wody. No ładny. Taki. O, ten to zeżar taki dwadzieścia pięć, troszkę większy. Już jedenasty dzisiaj. No, ten już łapczywi dygnął. No. Czekaj. O, Boże. Jest takie fajne zakole pod drzewami. Pstrągi lubią takie miejsca zacienione. O, coś było. Może jeszcze dygnie. Jest. A, się spiął. Jest. <laughs> Taki nieduży. Piękne czerwone krople ma. Czekaj. Jest. W dłuższym czasie ślad jakiś. O, kleń. Pierwszy kleń dzisiaj. Nieduży. Czekaj. Coś tam dziubło. No, co to? Klenik. Kleniozaurek. Czekaj. Siedzi. O, całkiem fajny.
No. Ładny pstrąg. Op. Dziękuję, panie. Siedzi. Ale to jest kleń. O. Taki fajny klenik. Op. O, nawet się wypiął w podbieraku. No już, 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 panie, uspokój się. Czekaj. Op. Siedzi. Ha, wariat. No, fajny, fajny. Też tu na tej spokojnej wodzie pod drzewem. Op. Ale on pięknie ubarwiony. Już ci uwalniam, koleżko, już, już, już. Taki. Pod trzydzieści. Czekaj. Op. O, jest. Wariat. Nieduży. Op. Świat wiadomość. Całkiem fajne. Op. No, właśnie. Op. Taki trzydziestaczek. Trzydziestaczek. Smykaj. Szka. Op. No. Się wbiło. Czekaj. Op. Siedzi wiadomość. Kleń.
Duży. Taki dwudziestak. Czekaj. Siedzi ładny koleżka. A, a myślałem, że jest troszkę większy, ale... Już, już, panie. Już, już. Dobra. Czekaj. No, jest w końcu pstrąg. Ładniejszy, taki, na którego polowałem dzisiaj. Ładny. Troszkę krzywo trafił. Aż do podbieraczka. Jest. O, trzydzieści cztery centy. Myślałem, że jest troszkę większy, ale trzydzieści cztery też ładny. Czekaj do domu, koleżko. W tym samym miejscu kolejny piękny pstrąg. O kurczę. Nawet nie wiem, czy nie większy. Śliczny. Proszę bardzo. A, udany dzień. Warto było przyjechać na tą rzekę. Proszę. Hop. Jest. O, ten o centymetr mniejszy, trzydzieści trzy. Smykaj. Proszę. Siedzi wariat. Hop. Czekaj.